Witam. Dzisiaj czas na eksperyment. Postanowiłem Wam pokazać taki oto eksperyment jak posmarowanie procesora pastą, ha, kremem do ciała. Zobaczymy, czy krem do ciała łączący procesor z radiatorem ma wpływ na jego temperaturę. Czy może pasta za dwa złote jednak jest lepsza, a może pasta za piętnaście? Nieważne. Nasz przedmiot badania. Yy, Windsor A M D Athlon sześćdziesiąt cztery X dwa cztery tysiące dwieście o zegarze dwa i dwa gigaherca, dwa rdzenie. Do tego buda Asusa bez wentylatorów. Jedyny wentylator w tej budzie jest boksowy, później go pokażę. Tylko najpierw sobie sprawdzimy, ile posmarowany pastą za dwa złote procesor ma temperatury najpierw w stanie idle, bo komputer sobie już chodzi trochę czasu, a potem zobaczymy po obciążeniu i zdejmiemy radiator, pokażę go, jak wygląda, pokażę, jak wygląda boksowe chłodzenie, chociaż każdy wie. Posmarujemy procesor kremem do ciała Elobaza i zobaczymy, czy będzie różnica w temperaturze. A może te wszystkie pasty są guzik warte i nie ma to żadnego znaczenia. Szczerze mówiąc, sam nie wiem. <laughs> Zaciekawiło mnie pewna wypowiedź na forum, że posmarowałem kremem do rąk i działa, więc zaraz zobaczymy, czy też działa. Dobrze, obroty wentylatora ustawiliśmy na stałe na tysiąc sześćset trzydzieści osiem obrotów na minutę. Jest to dwadzieścia procent według sterowania P W M, no nieważne. Temperatura rdzenia w tej chwili jednego wynosi dwadzieścia dziewięć, drugiego trzydzieści jeden stopni. No rewelacja. W tej chwili procesor posmarowany jest pastą M X dwa. Wygrzana, bo około dwa tygodnie temu był zakładany. Jak widzicie, w tej chwili ma jeden, w stanie idle około jednego gigaherca. Dobrze, w takim razie obciążmy go i zobaczmy, jak pod obciążeniem po pół godzinie wygląda temperatura. Potem rozbierzemy całość, posmarujemy kremem i zobaczymy, czy będzie różnica. A może nie będzie? A może będzie chłodniej? Dobrze, zaczynamy w takim razie nasz test. Włączamy program O C C w wersji cztery cztery. Widzicie, obciążenie tutaj procesora doszło do stu, do stu procent. Również taktowanie wynosi dwa dwieście. To samo widać w C P U Z. Tu mamy Core Tempa, tu mamy Speedfana, który również podaje te temperatury. Jak widzicie, z trzydziestu stopni, która była na początku, już w tej chwili mamy trzydzieści dziewięć i trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści siedem. Spotkamy się za pół godziny, zobaczymy. Obroty wentylatora są stałe, więc niezależne będą od temperatury. To samo będzie w drugim teście z naszym super kremem.
E, witam po przerwie. Minęło dwadzieścia parę minut mm, od rozpoczęcia naszego testu. Temperatura się ustabilizowała, więc nie ma sensu już go dalej prowadzić. E, więc na, taś-, na paście termoprzewodzącej mm, przy tysiąc sześćset trzydziestu ośmiu obrotach ten Windsor, e, a i niewentylowanej budzie, to dosyć istotne, e, ten procesor w tej chwili ma czterdzieści dziewięć e, do pięćdziesięciu stopni na rdzeń temperatury. Mm, jeżeli sobie zatrzymamy, to sobie zobaczycie, że, e, że jak sobie zobaczymy temperaturę, to ona jest już ustabilizowana i, i wynosi dokładnie właśnie czterdzieści dziewięć, e, no właściwie to od, po, po piętnastu minutach już jest stała i wynosi około czterdzieści osiem do pięćdziesięciu stopni. Dobrze, w takim razie zmieniamy naszą pastę termoprzewodzącą na krem do ciała i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. E, jak widzicie, jest to nasza buda Asusa. E, brak wiatraków z przodu, z tyłu. Dysk, e, C D ROM, zasilacz, e, boksowy wiatraczek i karta graficzna z pasywnym chłodzeniem. Dobrze, zdejmijmy to wszystko, wyczyśćmy i załóżmy nasz krem do ciała. E, jak widzicie, mamy tutaj pastę. E, o, widać? Zaraz sobie to wyczyścimy, na procesorze również. I spróbujemy posmarować, e, kremikiem. E, nasz procesorek już się błyszczy, więc włóżmy go z powrotem do soketu. Posmarujmy i zobaczmy, co się będzie działo. E, mamy tutaj nasz krem. Bierzemy sobie troszkę na palec i smarujemy. Jeszcze. Niech ma piękną skórę ten nasz procesor. Widzicie, wysmarowany jest fest. No to zakładamy kuler. Nawet go nie odpięliśmy. Możemy tu jeszcze od dołu go posmarować i zakładamy. I zaraz się bierzemy do testów. No zakładanie, <laughs> zakładanie kulera jest śmieszne, bo strasznie się ślizga. No pewnie dlatego, że jest krem pod spodem. Zaraz go tutaj założymy, może najpierw z tej strony. I zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Zamykamy, e, zamykamy zapięcie i zaraz e, go podłączę i zobaczymy, co się będzie działo. Musiałem trochę powalczyć, bo się ślizga. Ach, przekręcamy. Procesor jest dociśnięty. No to podłączamy i patrzymy, wybuchnie czy nie wybuchnie. Sprawdzamy jeszcze tylko, czy na pewno wiatrak jest dobrze zapięty. No i zapraszam do testu. Uruchamiamy nasz komputer.
Wciskamy klawisz Del, żeby dostać się do setupu. Widzicie wszystkie parametry. Tutaj możemy zobaczyć temperaturki trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. Jeśli sobie przypomnicie, to tam w stanie idle te temperatury były rzędu trzydziestu stopni, a więc o cztery pięć stopni temperatury podskoczyły. Obroty są większe, ale to zabutujemy Windowsa, pozwolimy mu chwilę pochodzić i zobaczymy, i zobaczymy, co się będzie działo. Uruchomiliśmy nasz komputer z Windowsem i hmm, czy mnie oczy nie mylą, czy tu jest dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć stopni? Tak, oczywiście jeszcze nie zmniejszyliśmy obrotów wiatraka, więc to może być pewne oszustwo. Ale w tej chwili temperatura jest na kremie jest taka sama jak na paście termoprzewodzącej, przy czym w tej chwili wiatraki mają trzy tysiące, więc zaraz sobie spokojnie to software'owo, ponieważ ustawiliśmy software'ową kontrolę, więc je sobie zwolnimy do takiej samej prędkości, w jaką miały w poprzednim teście. I zostawimy ten komputer na piętnaście minut, niech ona się ustabilizuje w takim idlu i zobaczymy, i zobaczymy, czy ta temperatura znacząco wzrośnie. Jak widzicie, już zaczyna wzrastać. Obroty są dokładnie takie same, tysiąc sześćset piętnaście. Dobrze, poczekajmy w takim razie dziesięć minut, zobaczymy, co się będzie działo. Dobrze, minęło myślę, że jakieś pięć sześć minut, nie mamy co dłużej czekać. Temperatura dwadzieścia sześć i trzydzieści, to dwadzieścia dziewięć, trzydzieści stopni, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem na drugim rdzeniu. Wniosek? Temperatura jest identyczna, a nawet troszeczkę niższa niż ta, którą mieliśmy, e, używając pasty termoprzewodzącej. Dziwne. No dobrze, ale to mm, powiedzmy, że to nie ma może większego znaczenia. E, obciążamy nasz komputer na te dwadzieścia minut, a przynajmniej do czasu ustabilizowania się temperatury i zobaczymy, czy tutaj to będzie miało znaczenie. Włączyliśmy, no to czekamy. Jak widzimy, zajętość procesora wzrosła do stu procent, taktowanie na, wskoczyło na dwa tysiące dwieście. No to czekamy. Temperatura oczywiście zaczęła rosnąć, momentalnie mamy teraz trzydzieści cztery trzydzieści siedem stopni. Pamiętajmy, w poprzednim teście, gdzie była taśma termoprzewodząca, było to czterdzieści osiem i pięćdziesiąt stopni dla poszczególnych rdzeni. Poczekajmy te dwadzieścia minut i zobaczmy, ile będzie tutaj. No dobra, minęło dwadzieścia minut. Jak temperaturki? O, proszę, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem na obu rdzeniach, czterdzieści osiem i czterdzieści dziewięć. Jak to możliwe? Temperatura jest dokładnie taka sama, jak na super paście termoprzewodzącej. To gdzie tkwi haczyk w takim razie? Proponuję zrobić e, tak. Rozbierzmy ten komputer, zobaczmy, co zostało z tego kremu. E, I może wywalmy w ogóle to wszystko i zróbmy bez taśm, bez, bez pasty przewodzącej. E, I zobaczymy, czy może to po prostu nie ma żadnego znaczenia. Może po prostu pasta za osiem dziesięć złotych jest nic nie warta i tu jest ta przyczyna. Dobrze, rozbierzmy nasz komputer, zobaczmy, co zostało z naszego kremu. Dobrze, mamy nasz komputer. Tu już odpięliśmy zatrzaski, zdejmujemy. A, coś się przykleiło. O, dobra, zobaczmy, co tu wygląda. No, trochę kremu zostało. Trochę nabrał srebrnego koloru, zapewne z powodu resztek ta pasty. Na samym procesorze również kremu trochę pozostało. Wytrzyjmy to. Niespecjalnie, trochę przypomina konsystencją pastę, to tak jakby resztka pasty, która była w porach procesora lub y, wiatraczka, kulerka, y, zmieszała się z tym kremem, a krem odparował po prostu i tyle. Można uznać, że go nie było, więc wyczyśćmy go, sam procesor na błysk. Wyczyśćmy również kulerek. Nie brudzi, więc można uznać, że jest czysty. I załóżmy. I zobaczymy, czy, e, czy również, e, czy również bez pasty jest podobny efekt. Bo może po prostu cała, cały, cały szkopuł tkwi w tym, że jak kupujemy tanie pasty, to ich po prostu nie ma i tylko wyrzucamy pieniądze. E, dobrze, jesteśmy w biosie naszego komputera. E, zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. czterdzieści pięć, a więc procesor jeszcze jest ciepły. Pewnie obroty będą go schładzać. Uruchommy Windowsa, znów zróbmy te same obroty na wentylatorze. Zostawmy go na piętnaście minut, niech ustabilizuje temperaturę w idlu i zobaczymy, co się wtedy będzie działo. No i to oczywiście mamy wynik naszego, naszego rozwiązania bez, w ogóle bez pasty, czyli metal na metal. Temperatura w spoczynku jest dwadzieścia siedem trzydzieści stopni. Czyli dokładnie taka sama jak z pastą termoprzewodzącą, dokładnie taka sama jak z kremem do ciała. Dlaczego tak się dzieje? E, moim zdaniem odpowiedź jest dosyć prosta. Jeśli weźmiemy sobie procesor, na przykład ten, to jest akurat A M D Sempron, ale nie ma znaczenia. Procesor jest idealnie gładki. I zawsze w sytuacji, kiedy metal dotyka metal, przewodzenie ciepła jest najlepsze. Pasta, yy, rzekomo mająca uzupełniać mikroubytki i takie tam rzeczy, owszem, ona działa w tych miejscach, w których te nierówności są, działa bardzo dobrze. Tylko jeżeli powierzchnia idealnie gładka, lustrzana rzekłbym nawet, a w wypadku e, zaawansowanych kulerów, to jest akurat boksowy, jak widzicie, pasta na nowym kulerze jest założona w postaci bardzo cieniutkiej warstwy. Nigdy tak nie nałożycie palcem, kartą kredytową czy czymś takim.
To ten styk przez pastę traci mniej więcej tyle, ile się traci na, ponieważ jakby cały, cała ta, cały ten styk jest przez pastę, to utrata na całej tej powierzchni jest równa utracie na tych nierównościach, które byśmy przyłożyli metal do metalu. No oczywiście pod warunkiem, że procesor nie jest po prostu <laughs> powyginany i, i stuknięty, tak? Czyli że, że ta powierzchnia nie jest gładka, no to wtedy, wtedy owszem. Dobrze, w takim razie zobaczmy jeszcze sobie ten nasz test bez pasty w stresie, bo może tam jednak tą różnicę znajdziemy. Znowu włączamy nasz O C C, znowu tutaj momentalnie taktowanie rośnie na dwa tysiące dwieście megaherców, czyli na dwa i dwa gigaherca, obciążenie procesora sto procent i temperatura momentalnie rośnie do czterdziestu stopni, dokładnie tak jak pastą, jak z kremem, jak z każdym innym. Poczekajmy te dwadzieścia minut na ustabilizowanie się temperatury i zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Ten procesor, który testujemy, ten Athlon cztery tysiące dwieście plus Windsor, ma T D P aż dziewięćdziesiąt pięć watów. W związku z tym nie da się tutaj zrzucić na fakt, że jest to jakiś energooszczędny, bo w pierwszym etapie miałem testować to na Sempronie, ale pomyślałem sobie, że on przy T D P rzędu czterdziestu watów może nie do końca pokazywać prawdę. Natomiast A M D oczywiście jest wykonany w technologii dziewięćdziesięcionanometrowej, z tego co pamiętam. Jeszcze sprawdzę, tak, dziewięćdziesiąt nanometrów. No obecnie mamy, wiadomo, dwadzieścia osiem i szykujemy się na czternaście, więc, więc jak widać po prostu dziewięćdziesiąt pięć watów T D P. A jednak jest zaskoczenie. Okazuje się, że bez pasty jest temperatura rzędu pięćdziesięciu czterech stopni, czyli o cztery stopnie więcej niż na paście termoprzewodzącej. Co ciekawe, o cztery stopnie również więcej niż na kremie do ciała. Hmm, ciekawe. Czyli jednak coś w tym jest, że krem, yy, że krem lub jakakolwiek inna, yy, inna rzecz, która ma w sobie sporo wody, yy, lepiej działa niż, yy, niż metal w metal. Zostawiam Was z tym przemyśleniem na spokojnie. Wspomnę tylko tyle, że bardzo wiele serwerów takich bardzo profesjonalnych w ogóle nie używa żadnych past, ani kremów, ani niczego, tylko e, wszystkie radiatory są mocowane bezpośrednio na obudowę procesora. Także tyle z naszego testu. Wnioski ciekawe. Yy, krem do ciała bardzo dobry do radiatorów.
A tak naprawdę to i tak nie ma to większego znaczenia, jeżeli mamy do, domowy komputer. Trzeba pamiętać o tym, że wszelkie rodzaje pasty mają to do siebie, że one twardnieją i bardzo, ale to bardzo drastycznie ograniczają przepływ ciepła z czasem. W związku z tym możemy się spotkać z sytuacją, w której po trzech latach z takiej pasty zostanie tylko skorupa, która zatrzymuje ciepło i mamy temperatury na procesorze rzędu osiemdziesięciu stopni. W wypadku metal o metal yy, sytuacja za-, cały czas będzie zawsze taka sama, więc nie wiem, nie wiem, czy w no-, normalnych zastosowaniach wydaje mi się, że używanie pasty niekoniecznie ma znaczenie. Dla entuzjastów, fanów podkręcania owszem, ale <laughs> nie kupujcie jakiejkolwiek pasty, bo jak widzicie, tanie pasty są równie dobre jak krem do ciała.